Jest gruby, jest gruby, ładny.
Dzień dobry, a więc melduję się już nad wodą. Jestem w porcie. Tutaj będzie moja miejscówka. Zawsze każdy omija takie miejscówki, a ryby lubią tutaj stać. Ze względu na to, że tutaj się często wodują te łódki, nie? Gdzieś tam jakieś paprochy, troszeczkę zanęty wypada, troszeczkę ziemia się zruszy. No ale ryby lubią tak samo na kąpieliskach, często gęsto ryby po prostu lubią wchodzić, jak się ludzie kąpią, zruszają dno i tam sobie zbierają różnego typu e, swoje pokarmy naturalne. E, dzisiaj będzie okoń, boczny trok, kijek Dragon Millennium, okoniówka dwa siedemdziesiąt pięć, od gram od trzech do czternastu paprochy, to będą banjo oczywiście od Relaxa, no i kołowrotek S L jedenaście dwadzieścia pięć i żyłka Dragon Millennium. Tutaj mam takie fajne pudełko, w którym mam przynęty, oczywiście miarka, żebyście zobaczyli jakie, ile centymetrów będą miały rybki, bo jak zwykle na tej kamerze, na GoPro ogólnie ryby nie są odzwierciedlane, taka jej wielkość jak faktycznie, ale tam coś się spłowiło fajnie. Dobra, będę zaczynał <laughs> machać wędą i łowić. Dobra, życzcie mi powodzenia, oczywiście zapraszam do subskrypcji i machamy.
Co to będzie? Okonek. Tam się jeszcze jakiś fajniejszy okonek błysnął. Ale okoń. Ale podszedł za nim okoń. Patrzcie, normalnie bije z niego drugi okoń. Ale jaja. Dwa, trzy okonie. <laughs> I jeszcze trzy okonie koło niego były. To fajnie. O, taki ładny. Fajny agarbusek.
Zaraz zmierzymy, ile ma centymetrów. Gdzie ja mam miarkę zostawiłem? Gdzieś miałem miarkę przed chwilą. A, w kieszeni. Dobra. Ile może mieć? No, okonek ma dwadzieścia siedem centymetrów. Taki fajny. Tutaj położymy miarkę, żeby później było zdolna. Zmykaj. Ale fajnie odszedł. Dobra. Bawimy się dalej. Skoro gryzą.
No tak. Na malutkiego woblerka ćwiknął szczupaczek. No, odczep się, odczep się, odczep się.
O, o, taki maluch. Na takiego woblerka, ale widzę, że go tu dość dobrze brało jeszcze na dodatek. Jest jakaś fajna ryba znowu na tego małego woblerka. Mam nadzieję, że to nie będzie szczupak, aczkolwiek może to być szczupak. Albo szczupak.
Kolejny szczupak. Skubnął. No. Odczep się, odczep się, no. To nie będę musiał cię brać w ręce. No, bardzo delikatnie zapięty. O. To skubany. O. Dobra, odczepiłeś się. Zmykaj tędy. O. Jak on mi tu poplątał w ten sposób. Dobra. Na taką małą, na taką małą pchełeczkę na jednej kotwiczce. O.
O, jest ładna ryba. Na troki. Co to będzie? E, myślałem, że ładniejszy jest. I tak przywalczył. A nie jest jakiś tam szałowy. Bez szału. O, jest. Zmykaj. Szalony. Maluszek, ale jest. Ale było grzmotnięcie od razu, ale niestety nie wcięty, guma ściągnięta. Ale zauważyłem, że bardzo dużo brań jest właśnie pod samą tą łódką. Jak rzucam, to jest od razu gdzieś tam branie. Nie wiem, czy to było branie, czy to trzeba było przyciąć.
No był znowu. Ale był większy.
Siedzi. Ale będzie większy na pewno. Ale fajnie w tempo uderzone było. Piękne uderzenie było. No będzie gruby. U, jest gruby. Jest gruby, jest gruby, ładny. O, pięknie uderzył. Takie uderzenia mi się podobają. O, o, ślicznie. Ładny garbus. Ale spokojnie. Nie gryź mnie. Zaraz cię uwolnię. O, taki ładny garbus. Śliczny. Zmykaj. No ty kur... Prowadź to.
No dobra, koniec na dzisiaj, trzeba spadać do domu. Jutro start na... Znaczy jutro. Oglądacie to dzisiaj. E, w momencie, kiedy to oglądacie, ja jestem już nad wodą i jestem na zbiorniku P Z W i w poszukiwaniu szczupaka. Dobra, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia. Trzymajcie się, hej!